Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, Tomasz Nowak, godzina 14:46, 17 września 2025, środa. Witam Państwa na webinarze przed otwarciem Wall Street. Proszę Państwa, dzisiaj webinar troszeczkę krótszy tutaj z naszych powodów organizacyjnych, ale też dzisiaj sprawa dosyć taka, wydaje mi się, rynkowa, jasna, czysta i przejrzysta i oczywista. Otóż najważniejszym wydarzeniem dzisiejszego dnia jest oczywiście posiedzenie Fedu, posiedzenie Rezerwy Federalnej w Stanach Zjednoczonych. Wiemy, że dzisiaj zapadnie decyzja co do stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. No, prawie pewne jest, jeśli tak można użyć takiego słowa, prawie pewne, prawdopodobieństwo powyżej 95%, że stopy procentowe zostaną obniżone 25 punktów bazowych. To nie budzi wątpliwości, to jest raczej, tak jak powiedziałem, pewne. Natomiast pytaniem, na które dzisiaj być może Fed odpowie, jest to, jakie podwyżki będą, czy będą i ile i w jakim zakresie kolejne podwyżki w tym roku. Rynek spodziewa się, że tych obniżek, jeśli się przejęzyczyłem, tych obniżek stóp procentowych oprócz dzisiejszych 25 punktów bazowych będą jeszcze dwie, czyli w październiku i w grudniu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zobaczymy przede wszystkim najpierw w danych makroekonomicznych, które zostaną opublikowane o godzinie 20 razem z decyzją. Tutaj będzie tak zwany wykres kropkowy, który będzie pokazywał bardziej szczegółowo oczekiwania Fedu na to, jak będą wyglądać te obniżki w dalszej perspektywie roku, a później czekamy na 20:30 na wystąpienie prezesa Powella. Tutaj właściwie przez godzinę będziemy wstrzymywać oddech, jak prezes Powell odniesie się do tego, do dalszej perspektywy tego, co się będzie działo ze stopami procentowymi w Stanach Zjednoczonych. A więc przekaz główny: obniżka jest prawie pewna, 25 punktów bazowych, każda inna decyzja byłaby mega zaskoczeniem. Czekamy na to, jak Fed podejdzie do kolejnych obniżek, jak tutaj, czy będzie tutaj wyraźny sygnał, że te obniżki nastąpią, czy tylko sygnał, że czekamy na dane i w zależności od tego podejmujemy decyzję, więc tu pole manewru jest dosyć spore i ono będzie decydowało o tym, co się będzie działo na rynku. Przypominam, dzisiaj sama decyzja i publikacja danych 20:00, 20:30, konferencja prezesa Powella. I już, proszę Państwa, jedziemy dalej, tylko że jeszcze jedną rzecz muszę sobie tu na marginesie spojrzeć i zerknąć, ale już będę przechodził z Państwem do wykresu.
Do wykresu i możemy jechać dalej. Otóż widać na wykresach, że to posiedzenie się zbliża. Przede wszystkim zacznijmy króciuteńko od indeksów giełdowych. Wykres godzinowy Nasdaqa. Zobaczcie, to jest wzrost, który trwa już chyba prawie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewiąty dzień. Troszkę dzisiaj słabniemy, ale jest takie wyraźne wyczekiwanie na godzinę 20, na dzisiejszy wieczór. Zobaczymy, w którą stronę to podąży. Na razie rynek dyskontuje jak gdyby gołębie stanowisko Fedu. Więcej obniżek, łatwiejsza, niższe stopy procentowe to lepsze działanie, lepsze możliwości działania dla spółek. No i dyskontują to spółki wzrostami. Tak, Nasdaq osiągnął poziomy bliskie 24 400, czy nawet 24 400 dotknął, minimalnie przekroczył w dniu wczorajszym. Zobaczymy, czy ten ruch uda się utrzymać. Tutaj pamiętajcie, prawdopodobnie takie bardziej głębie spojrzenie Fedu, tak, z możliwością wyraźnego wskazania dalszych obniżek, to prawdopodobny wzrost indeksów giełdowych, natomiast gdyby to stanowisko Fedu bardziej było ostrożne, to całkiem możliwy jest spadek notowań. Tak jak powiedziałem, rynek jest mocno, rynek akcyjny w Stanach Zjednoczonych jest mocno wykupiony, więc teoretycznie ruch tutaj może nastąpić i w jedną, i w drugą stronę, i on będzie w jedną, i w drugą stronę prawie tak samo prawdopodobny. Za chwilę przejdziemy do bardziej długookresowych wykresów, natomiast chciałem tu Państwu jeszcze zwrócić uwagę, że po takim wzroście, tak, czekamy na ten Fed, optymistycznie rynki rosną, no niewykluczone, że cokolwiek się z tym Fedem zdarzy, to po takim wzroście możemy się natknąć na realizację zysku, więc patrzcie uważnie na dzisiejsze dołki, te, które będą ustanowione przed Fedem, patrzcie uważnie na wczorajszy poziom wybicia, czyli okolice o właśnie tutaj 20 chyba okrągłego poziomu 24 150, nie okrągłego, ale 24 150 punktów. To są punkty wsparcia, ta dolna część tego prostokąta i ta linia 24 150. Jeśli z jakichś powodu spadniemy poniżej tych linii, to możemy oczekiwać kontynuacji czy większej korekty na indeksach giełdowych. Wykres godzinowy pokazuje nam tu duży impet i wyraźny, mocny trend krótko- i średnioterminowy na indeksach. Ja poprzednio Państwu pokazałem na wykresie dziennym, tak? To była konsolidacja, przechodzimy teraz na wykres dzienny. Te dwa prostokąty, jeden i tu drugi, to są 2 miesiące konsolidacji między poziomami 23 tysiące i 24 tysiące, 1000 punktów szerokości. Wybijamy się, czy wybiliśmy się, proszę Państwa, wyraźnie z tego prostokąta, to nie ulega najmniejszej wątpliwości, że padł tu sygnał kupna, potwierdzający sygnał kupna albo kontynuacji sentymentu wzrostowego. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej.
Patrząc na to od strony analizy technicznej, większe prawdopodobieństwo jest kontynuacji tego ruchu. Gdybyśmy mieli ten ruch kontynuować, to takim targetem może być szerokość tego przedziału wahań, czyli gdybyśmy tu 1000 gdzieś punktów obniżyli wyżej, to co najmniej okolice gdzieś 25 tysięcy z takim zakresem wzrostowym. Natomiast ewidentnie, gdybyśmy spadli z powrotem w obszar tego prostokąta, na przykład dzisiaj po Fedzie, to ta korekta może nam się przedłużyć co najmniej w okolice połowy tego zakresu wahań, czyli gdzieś tam w okolice 23 500. Pokazywałem Państwu jeszcze raz, nawiązuję do takiej konsolidacji, którą mieliśmy do czynienia na początku roku. Koniec grudnia, styczeń, luty. Zobaczcie, też wychodzimy kilka sesji nad tym poziomem i później co się zdarzyło, to widzicie. No, niekoniecznie musi być powtórka z tej rozrywki, że tak powiem. Możemy pójść i zrobić ten zakres, o którym mówiłem, dlatego znaczenie tej linii, znaczenie tego wybicia jest tak duże. Tą linię może sobie tak wyraźniej tutaj zaznaczmy, żeby ona nam tu bardziej utkwiła. To jest okolice 24,70, niech to będą 24,70, 24 070 punktów. Zaznaczmy tą linię. Jesteśmy powyżej, to utrzymuje się sentyment prowzrostowy z możliwością dojścia do 25 tysięcy. Jeśli spadniemy wyraźnie poniżej tego poziomu na koniec dnia w szczególności, prawdopodobnie rozpoczniemy korektę spadkową. Tak to wygląda na indeksie Nasdaq 100. Równie duża, ale nawet ostatnio większa dynamika jest na indeksie Standard & Poor's. Już nie mamy dzisiaj czasu, żeby tu szczegółowo to potwierdzać sobie czy porównywać, ale zobaczcie, to są też ostatnie dni na wykresie godzinowym. No, nie byłbym sobą, gdybym nie zauważył, że tutaj coś nam się zaczyna kształtować, coś nam się tu zaczyna pokazywać na kształt jakiegoś być może pochylonego RGR-a, więc to też dodatkowo tutaj musi wzmóc naszą czujność przed ewentualną korektą po dzisiejszym Fedzie. Reasumując, jeszcze raz, nawracając na chwilę do tych indeksów, proszę Państwa, póki utrzymujemy się nad poziomem tym 24 150, to żółta linia tutaj, tak? Może ją sobie dla odmiany troszkę zaznaczmy innym kolorem, żeby nam trwała do następnego naszego spotkania. O, powyżej tej pomarańczowej linii sentyment wyraźnie wzrostowy z możliwością krótkiej korekty i powrotu do wzrostów. Jeśli poniżej tego poziomu zejdziemy, zamkniemy rynek poniżej tego poziomu, co będzie się pokrywało też, zobaczcie, z pokonaniem tej średniej stuokresowej ekspotencjalnej, z którą się tutaj ostatnio, która nas ostatnio ten nasz wzrost bardzo wyraźnie prowadzi, tak, cały czas nad tą średnią gdzieś tam się zbliżamy i znowu odbijamy do góry, więc przebicie się moim zdaniem przez tą właśnie linię, o którą przed chwilą mówiłem, byłoby takim znaczącym game changerem dla obecnej sytuacji rynkowej. 24 150 mniej więcej, 24 170, tak sobie tutaj ten prostokąt podtrzymujący zaznaczmy. No, proszę Państwa, tak to wygląda na indeksach. Jak powiedziałem, są pewne, rynek zaszedł dość szybko i dość daleko, więc ma możliwość zrobienia tej korekty. Więc jeszcze raz powtarzam tutaj, uważnie obserwujmy dzisiejszy wieczór, bo niewykluczone, że też niezależnie nawet od tego, co Fed nam zaproponuje i co nam zapowie, możemy mieć do czynienia po prostu z naturalną korektą ostatnich wzrostów. Rosną indeksy giełdowe, ale to nie jest jedyny instrument, który przed Fedem rośnie. Rośnie również euro-dolar. To jest powód tego wzrostu, to oczywiście słabszy dolar, oczekiwania na cięcie stóp procentowych, niższe rentowności obligacji amerykańskich, ale przede wszystkim oczekiwanie na niższe stopy procentowe i ten euro-dolar od dawna przez nas tutaj obserwowany, zobaczcie, pokonał poziom 18,40. To był taki poziom mocno, mocno gdzieś tam trzymający od przełomu czerwca i lipca. Natomiast jeśli spojrzymy sobie na wykres tygodniowy, to proszę zobaczcie, to są najwyższe notowania od mniej więcej końcówki 2001 roku, więc jesteśmy na poziomach, które są najwyższymi od 4 lat. No nic dodać, nic ująć na tym wykresie tygodniowym, widzimy to wyraźnie. Opór nam się pojawił tu, gdzie się miał pojawić, w okolicach 18,80, natomiast gdyby skrajnie czy mocno gołębie dzisiaj było stanowisko Fedu, to nie wykluczam, że ten 18,80 poziom pokonamy dzisiaj i wybierzemy się w drogę w kierunku 1,22. Oczywiście nie zrobimy tego dzisiaj czy jutro, ale przebicie się, utrzymanie tych poziomów nad 18,40 przy korzystnych wiatrach może właśnie nas w tym kierunku poprowadzić. Jeśli mówimy o euro-dolarze, to proszę Państwa, zobaczcie też przy okazji, że to najwyższe od 4 lat notowania na euro-dolarze sprowadziły dolar złotego na notowania najniższe z kolei od raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lat. Od 7 lat. Ostatnie takie notowania, ostatni raz dolar złotego poniżej 3,60 mieliśmy w roku 2018, a to może nie być koniec, tak? Bo jeśli mielibyśmy wzrosnąć o jakieś 3-4 figury na euro-dolarze, to może się to przełożyć o kolejne 10 groszy co najmniej, jeśli nie więcej, na <clears throat> dolar złotym, a to już by oznaczało, że będziemy się zagłębiać w okolice poziomów 3,50. Nie jest to sytuacja niemożliwa, więc tutaj też będziemy mieć ciekawe zapewne rzeczy do obserwowania. Jeśli chodzi o tego dolar złotego, to oczywiście jego tutaj słabość przede wszystkim wynika ze słabości dolara. Jeśli spojrzymy sobie, proszę Państwa, na notowania euro złotego, to ono od dłuższego czasu w takim bocznym kanale pozostają i tu się właściwie nic nie zmienia. Utknęliśmy no od kiedy? To już od końca kwietnia w okolicach 4,25, więc to, co się dzieje na dolar złotym, to nie złotówka, to, czy inaczej nie złoty, to tylko i wyłącznie dolar. Jeśli słabość dolara miałaby się w dalszym ciągu pogłębiać, to również możemy się liczyć z tym, że będziemy mieć niższe notowania dolar złotego, a właściwie musielibyśmy być prawie pewni tego. Indeksy amerykańskie, poprawię jeszcze nam tą zieloną linię, albo zaznaczę ją na czerwono, żeby nam tu bardziej ona wyraźnie wybrzmiała. 68,2, zróbmy to 70, niech to będzie tak w przybliżeniu. Niech nam ta linia zostanie też na następne spotkania. Natomiast, proszę Państwa, indeksy amerykańskie na wysokich poziomach, natomiast rzadko się to zdarza, ale tym razem właśnie z taką sytuacją mamy do czynienia na niższych poziomach DAX i DAX dla odmiany przebił się przed poziom wsparcia w okolicach 23 500, 23 450. Tak to wygląda na wykresie 4-godzinowym, tak to wygląda na wykresie dziennym. Bardzo niebezpieczne przebicie, tak bym powiedział, ponieważ no tak można się tutaj tego długoterminowego RGR-a oczywiście domyślać, co by to oznaczało, gdyby on się miał dalej realizować, to sami Państwo się domyślacie, bo to co najmniej ta wysokość mogłaby być odłożona i przy dużej korekcie na indeksach amerykańskich nie byłoby to wcale takie nierealne. Póki co więc na indeksach amerykańskich sentyment wyraźnie prowzrostowy, choć już przejawy dużego wykupienia i dużego zagrożenia korektą, przynajmniej krótkoterminową korektą spadkową, natomiast póki co DAX jak gdyby troszkę wyprzedzająco wygenerował sygnał sprzedaży, spadając pod poziom 23 450. Dzisiaj próbował ten poziom z powrotem wyratować się jakoś, wyjść na powierzchni. Nie udało się, ustanowiliśmy niższe niższe notowania niż wczoraj. Natomiast oczywiście decyzja tutaj, czy ostateczne rozstrzygnięcie też zapadnie dzisiaj po godzinie 20, czy raczej po godzinie 20, 21. Króciutkie spojrzenie, a jeszcze zanim króciutkie spojrzenie na akcje, to jeszcze ropa, która cały czas respektuje poziom okolice 64,50, teraz podejście do 64,50 stało się znów oporem i cofamy się w dół, więc pozostaje tutaj przy tym cały czas przy tym scenariuszu, że to 64,50, ta pomarańczowa belka czy ceglasta belka jest kluczem. Jeśli uda się nad tą belkę wejść, to będziemy mieć falkę wzrostową na ropie, natomiast póki co 64,50 jako opór wyraźnie działa i każde podejście, tak jak widzicie, czy wiele podejść pod to kończy się od tego poziomu odbiciem. To 64,50 na ropie to tak jak, proszę Państwa, na nadgazie trójka, ta nasza 3 dolary, osłabiony poziom. Teraz znów jesteśmy na nadgazie po tej stronie sentymentu prowzrostowego, czyli krótkie przebywanie przez kilka dni poniżej trójki. Wyjście na trójkę znów uruchomiło wyraźny popyt. Tym razem no, wydaje mi się, że na tyle rynek się tutaj wyraźnie i mocno odbił, że całkiem możliwe, że spróbuje zaatakować poziomy troszkę wyższe od 3,15, 3,18, czy może nawet 3,20, tym bardziej, że fundamenty też zdaje się sprzyjają teraz wzrostom na nadgazie. Zwrócę Państwu uwagę na jedną jeszcze rzecz. Cukier po rolowaniu, które dzisiaj miało miejsce, odbicie od 15,50 i teraz no tak troszkę w sztuczny sposób, ale te notowania są na wyraźnie wyższym poziomie. Może tu czasem się coś nam tutaj prowzrostowego wykreuje. Spada kawa dzisiaj dosyć wyraźnie do poziomów wsparciowych, więc jeśli ten ruch miałby być zatrzymany, to poziomy te wsparciowe na kawie są możliwe. Jeśli podwójny dołek utrzymamy, to całkiem możliwe, że gdzieś tutaj na jakiś prowzrostowy kolejny ruch można by się zaczaić. Wracamy do naszego, bo tutaj na chwilę żeśmy zrobili dygresję na temat gazu, natomiast wracamy do naszych głównych wykresów. Pokażę Państwu jeszcze, bo musimy spojrzeć oczywiście na złoto, no, które też jest w tym bezprecedensowym ruchu wzrostowym. Troszkę tutaj już zadyszki złapało to złoto w dniu wczorajszym i w dniu dzisiejszym, ale broni się, tak? Więc teoretycznie rzecz biorąc, korekta tutaj też nie jest wykluczona na złocie. Nastąpi ona na pewno wtedy, kiedy dolar by się umocnił, to może tutaj możemy mieć tą realizację zysków dosyć wyraźną, przynajmniej do poziomu 3610, a więc okrągłego poziomu 3600.
No ja cały czas tak trochę oczekuję, że przejdziemy w dłuższą falę trendu bocznego. Wydawało mi się, że już tutaj utkniemy między poziomem na jakiś czas 3610, 3660, ale wczoraj udało się notowania wypchnąć powyżej tych szczytów 3670, więc zobaczymy. Oczywiście słaby dolar spowoduje znów wypchnięcie złota na nowe ATH. To jest bardzo prawdopodobny scenariusz. Czekamy więc, proszę Państwa, dzisiaj na Fed. To rzecz najważniejsza. Spokojnie zachowują się póki co indeksy. Natomiast pozostając w trendzie wzrostowym, troszkę mniej spokojnie, bo tutaj dosyć, aczkolwiek dzisiaj też na tej godzinówce widzimy na eurodolarze lekkie cofnięcie na eurodolarze, ale też w trendzie wyraźnym, krótkoterminowym, wzrostowym, na osłabienie dolara w oczekiwaniu na Fed. Zobaczymy, jak ta sytuacja dzisiaj będzie po godzinie 21 wyglądała. Króciuteńki przegląd tylko tego, co się dzieje na akcjach. Na akcjach, nie na tym wykresie, tak? Więc tutaj mamy akcje. Są wśród naszych głównych spółek takie, które utrzymują poziomy w miarę stabilne, to Microsoft, to Amazon, to Nvidia, choć dzisiaj Nvidia z rana taki mały spadek zaliczyła i w tej chwili widzę notowania w premarkecie na Nvidia są na minus 1,17. No, tu troszkę się obawiam, czy dzisiaj Nvidia nie będzie tutaj jakimś driverem spadku przed Fedem. Otóż dzisiaj pojawiły się informacje, że regulatorzy internetu chińscy państwowi, tam mocny jest nacisk na to, żeby nie kupować chipsetów od Nvidia, które specjalnie na rynek chiński Nvidia przygotowuje. No cały czas tam sytuacja mocnej przepychanki. Jak wiecie, też Nvidia ostatnio gdyby wyłączyła z prognoz dalszych rynkowych rynek chiński ze względu na bardzo dużą niepewność. No dzisiaj ta informacja, która się pojawiła, na razie spowodowała tą przecenę o 1,23%, ale obawiam się, że to może nie być koniec tej przeceny na dzień dzisiejszy. Z naszego drugiego arkusza, no oczywiście zwycięzcą samym w sobie jest w dalszym ciągu Google po tych doskonałych wynikach, którymi mieliśmy do czynienia na początku września. Zobaczcie, gdzie jesteśmy, to już jest notowania 250 dolarów. Pamiętacie, jak tu żeśmy budowali, jak żeśmy tu czekali na pokonanie tego oporu w okolicach 180 dolarów, jesteśmy 70 dolarów wyżej, prawie 40% wyżej. Ruch, który nastąpił od połowy od połowy lipca. No, właściwie nie widać, co by tutaj tego Google'a miało powstrzymać. Oczywiście świetne wyniki, a tu dodatkowy wzrost, który spowodowany został tym, że regulator amerykański odpuścił i odszedł od możliwej decyzji, a właściwie sąd amerykański od możliwej decyzji o konieczności podziału Google'a, szczególnie wyłączenia biznesu związanego z przeglądarką. Google na tym bardzo profituje. No, trudno tu szukać jakichś oporów, bo jesteśmy na szczytach szczytów, wykres miesięczny. Tak? No, robi to wrażenie, musicie przyznać. Wrażenie robi, ale też musimy sobie uświadomić, tak? Nigdy nic nie trwa wiecznie, bo inaczej te akcje doszłyby do nieba w szybkim tempie, a tak zapewne się nie stanie. Na razie wyraźny sentyment prowzrostowy na Google, wyraźny sentyment prowzrostowy, aczkolwiek powolutku żeśmy już zrobili ten zakres na Tesli. Moim zdaniem głównie ta Tesla tutaj, ten wzrost na bazie tego, że Elon Musk wrócił znowu do zajmowania się biznesem, a nie polityką, więc stąd mamy te wyraźne wzrosty. No i oczywiście też grzanki z ostatnich czasów, czyli Broadcom po świetnych wynikach jest po chwilowych tutaj takich czarnych świeczkach jest na wyższym poziomie. Oczywiście wzrost o 40% Oracle z poprzedniego tygodnia zbiera siły. Moim zdaniem jest duża szansa, że te szczyty, które były ustanowione w poprzednim tygodniu, zostaną poprawione. No i tak to, proszę Państwa, wygląda na dzisiaj. Dzisiaj troszeczkę, tak jak powiedziałem, krótszy nasz webinar, bo wszystko się rozstrzygnie po godzinie 20 i po 21. Czekamy więc na decyzję Fedu, a w dalszych dniach będziemy komentować to, co z nich będzie wynikało. Bardzo dziękuję wszystkim za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. Tomasz Nowak, OANDA TMS. Do usłyszenia następnym razem. Do widzenia.